Cześć, siemanko. Dzisiaj może sobie zaczniemy karierę zawodnika. Tylko żebyście lepiej widzieli, zrobimy tak. Teraz powinno być wszystko git widać. Dobra, chyba jest git. Kontynuuj karierę. Jakby co, to mam tą ławkę, bo zmieniłem pozycję <laughs> przez przypadek. Nie wiem, bo nie wiedziałem, że to się tak stanie. XD. Dobra, wchodzę za Mertensa.
Będzie zmiana na nieco ponad 10 minut przed końcem meczu.
Świeże siły na boisku zazwyczaj pomagają w pogoni za wynikiem.
Podaj to, dzięki.
Niewielka zmiana w sposobie konstruowania akcji może być właśnie tym, czego potrzebują.
Kurde.
Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę. Rykoszet, oddalone zagrożenie. Poza tym, że będziemy jeszcze mieli rzut rożny.
A pozycja LP.
To musi być gol! Nie ma gola! Mógł teraz podwyższyć prowadzenie, ale chyba myślami już był w szatni.
Tak, oby to rozkojarzenie się na nich nie zemściło.
Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu.
Tak w kółko będziemy.
Za chwilę wznowią z autu.
Co?
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut.
Dobra.
Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu, o ile ta akcja się powiedzie. Hector Bellerin. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Patrzymy na sportowe zakładki na stronach portali o tematyce piłkarskiej i mamy na tej podstawie przeczucie, że wkrótce zobaczymy transfer jakich mało.
Zobaczymy, czy ten transfer faktycznie dojdzie do skutku. Dziennikarze czasem trochę wyolbrzymiają takie historie, więc możliwe, że mamy do czynienia z burzą w szklance wody. Ale gdyby jednak, to na pewno wniósłby do nowej drużyny sporo jakości.
A więc rzut rożny. Jakże spokojnie będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć.
Chyba to przegramy z Betisem.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. I za chwilę powtórka z rozrywki, rzut rożny.
Na 11 metr z rogu. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie.
Ta, groź.
Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Zablokowany ten strzał. Zrywają się do kontry, jaki wybiorą wariant?
Na trybunach coraz głośniej widać, jak zależy kibicom na tym remisie. Na razie przegrywają jedną bramką, ale z takim dopingiem wszystko jest możliwe.
Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. William Carvalho. Lo Celso. No, może teraz. Ostatnia już chyba szansa na wyrównanie w tym meczu. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę.
Wal!
Mamy strzał i broni bramkarz.
Kurde!
Coś niebywałego.
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Kurde!
To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą 3 punktów.
Uuu, reprezentacja. A, czyli ty jestem na rezerwie. O, jest. Dobra, spróbuję zrobić trening, może się uda. Mam sobie precyzyjne karne. Może bezpośredni rzut wolny. To ćwiczenie już sobie wykonam. Kurde, nie. Jest. Jest.
Jest! Mamy C, mamy C, mamy C! Jest ławka, jest ławka! Czy zagramy z Francją? Zagramy! 7 minut. Ale zagramy.
I mamy zmianę na ostatnie minuty meczu.
Może ta roszada w składzie pozwoli im objąć prowadzenie w końcówce.
6-5. Dobra, czy jestem napastnikiem?
Tak to powinno wyglądać w odbiorze.
No ja się i tak będę cofał.
Francuzi nie ustają w staraniach o gola, który dałby im zwycięstwo, ale czas ucieka. Linetty. Dobre przerwanie akcji rywala. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Ależ teraz
Jest, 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 jest!
gol! Tak to właśnie w piłce bywa!
Gol!
Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu, zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
No to mamy 1-0. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Szansa na gola!
S?
Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios.
Swear? Kurde.
Po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
Thomas Lemar. Coman.
Piłka wybita spod nóg rywala. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Klich. Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Kingsley Coman. Konaté. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Faivre. Piłka teraz u Griezmanna. Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał. Griezmann. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Zieliński. Niedobra teraz decyzja Piotra Zielińskiego. Może być zaraz groźnie. Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić próbę, ale nadal przegrywają dwiema bramkami.
Cóż, spróbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
To będzie na razie na tyle, bo mój kolega do mnie dzwoni. Cześć.